W Miejskiej Bibliotece Publicznej działają od tego roku cztery tematyczne sekcje. Ostrowska Książnica zaprasza mieszkańców w różnym wieku na wspólne spędzenie wolnego czasu w sposób aktywny i rozwojowy. Chętni ostrowianie mogą przychodzić na planszówki w bibliotece, uczestniczyć w klubie Sówki Ostrówki, w dyskusyjnym klubie książki oraz w sekcji pod nazwą Zaloguj się do czytania, wstęp do kodowania. Spotkania odbywają się raz w miesiącu, a o terminach zebrań organizatorzy informują na bieżąco na Facebooku, na stronie internetowej biblioteki, a grafik można znaleźć również na t v ostrów kropka p l. Planszówki to świetny sposób na ciekawe spędzenie czasu z rodziną i przyjaciółmi. Stanowią dobrą alternatywę dla samotnych gier komputerowych czy siedzenia w internecie. Podczas spotkań uczestnicy mają do wyboru wiele różnych gier planszowych, od Dixita po pięć sekund i kalambury, więc niezależnie od wieku każdy znajdzie coś dla siebie. Najmłodsi mogą też układać puzzle, rozwiązywać rebusy oraz malować obrazki. Kolejne spotkanie z planszówkami odbędzie się w sobotę siódmego marca. Zapraszamy do Starej Elektrowni przy ulicy jedenastego listopada od godziny jedenastej. Klub Sówki Ostrówki to propozycja dla najmłodszych ostrowian. Dzieciaki od trzech do pięciu lat podczas zajęć rozwijają w sobie zainteresowanie książkami. Prowadzące klub panie bibliotekarki przygotowują dla maluchów różne atrakcje, od oglądania książeczek po zabawy ruchowe i plastyczne. Miłośników dobrej literatury biblioteka zaprasza do dyskusyjnego klubu książki, gdzie młodzież w wieku od dwunastu do siedemnastu lat może porozmawiać o literaturze, poznawać nowych autorów i po prostu dzielić się z innymi swoją pasją do książek. Za to zajęcia z kodowania mają na celu zachęcenie dzieci do nauki programowania. Biblioteka zaprasza na nie sześcio-, siedmio- i ośmiolatków, które mogą się przekonać, że programowanie to nie tylko przyszłościowa umiejętność, ale też fajna rozrywka. Poprzez zabawę dzieci rozwijają umiejętność logicznego myślenia i kreatywność. Wszystkie zajęcia są całkowicie bezpłatne, ale obowiązują na nie wcześniejsze zapisy.